Sejfy kropka pe el. Jesteśmy bezpieczni.
Artur Szpilka, już trochę zmęczony tymi wywiadami widzę, już dosyć masz.
To nawet nie chodzi o zmęczenie, ja już jestem znużony, chcę już iść do pokoju, bo to cały dzień dzisiaj te wywiady, to szachy, też jakaś taka e, pojedynek, więc, więc to też męczy. No i co, jutro już finałowe starcie w szachy, bo było jeden jeden, także jutro finałowa szachownica właśnie w oktagonie i bardzo się cieszę z tego.
To my dopytamy, bo też te wywiady tu robimy, jak te szachy poszły, bo tak naprawdę tego nie widzieliśmy.
Raz wygrałem, raz przegrałem, no to, to, tak to czasami bywa. Trochę nerwów, wiadomo, wiesz, chcesz się pokazać inaczej, nie myślisz, głupie błędy, no ale to jest właśnie, to jest właśnie zupełnie coś innego niż ludziom się wydaje, choćby nawet w sportach walki, że wydaje się, że wychodzisz, kurde, mogłem tak zrobić, mogłeś tak boksować, wyjdź stary, zrób to właśnie przy publice, przy wszystkim, to jest zupełnie coś innego.
Dużo dobrej krwi przed tym pojedynkiem, nie w twoim stylu, raczej często przed tymi twoimi pojedynkami było więcej tych emocji, więcej trochę takiej sportowej złości i zastanawiam się, czy to pomoże ci w walce, czy może ci trochę przeszkodzić.
Wiesz co, ja się na tym nie zastanawiam, ja po prostu robię to, co jestem dzisiaj na zupełnie innym poziomie i mentalnym, i zawodniczym. Traktuję to jako przygodę, więc ciężko nagle tutaj się odgrażać albo coś, jak nawet to jest mój debiut. Druga rzecz, ciężko się odgrażać, jak Sergiej mi nic nie zrobił. Jest sytuacja na Ukrainie, jaka jest, więc tym bardziej się cieszę, że przyjedzie. Może pokazać w takiej dużej telewizji swoją flagę. E, ważne dla nich napisy, wsparcie przede wszystkim dla Ukrainy. A ta reszta to, to, to nie ma żadnego znaczenia, wiesz. Ja może jakbym walczył z zawodnikiem, którym się nie lubię, delikatnie mówiąc, nie darzę sympatią, to ciężko byłoby widzieć mnie pohamowanego. Są rzeczuchy, rzeczy, tak jak zwane odruchy bezwarunkowe, których po prostu nie zmienisz. To jest w sobie i masz to albo nie. A dzisiaj ja po prostu bardzo go szanuję za całokształt, za to, ile walk ciężkich dał Polakom i tyle.
Dzisiaj było widać, że tutaj wiele osób czeka na ten twój jutrzejszy występ. Przyjęcie na, podczas te, tego oficjalnego ważenia było bardzo gorące.
Czeka, bardzo się cieszę, dużo osób przyjechało z Ameryki, wiesz, to też o czym świadczy, prawda? Jak walczy Artur Szpilka, przede wszystkim moi przyjaciele, to przyleciało trochę osób. Stary, kup bilet z Ameryki, kup bilet na halę i hotel, wszystko to są koszta, to się robią koszta i przyjechało naprawdę trochę osób. Bardzo się z tego cieszę, tu pozdrawiam Zygiego, Matiego, Chrisa, a, rodziców Matiego, a, no, Dragiego Chrisa, także no naprawdę petarda, no po prostu cieszę się z tego bardzo, bo to jest takie wsparcie, oni są ze mną tak naprawdę od początku, jak walczyłem w boksie, na każdej gali jeździli. Mati to już w ogóle jest kotem, mój przyjaciel, który jest na każdej walce.
Jego wsparcie, zaraz będą moi przyjaciele z Wieliczki, przyjaciele Michaś Materla, jutro przyjedzie Morsik. No i każdy z tych ludzi, z którymi jestem bardzo mocno emocjonalnie związany i to jest bardzo w tym momencie dla mnie potrzebne.
M M A to M M A, oczywiście K S W to jest M M A, ale tak widać, że coraz mocniej wkracza do klatki M M A K jeden, wkraczają te walki na, na pięści właśnie z małymi rękawicami, będziemy tu mieli powrót Różala, będzie, będzie Arek Wrzosek w K S W, to też jakieś nowe drogi chyba otwiera. Trochę myślałeś o tym, że może właśnie gdzieś w tych stójkowych bardziej patentach się tutaj sprawdzać. I tutaj jakiś poszukać dodatkowych, ciekawych rozwiązań.
Bardzo, ale w ogóle o tym nie myślałem, na pewno śledzę na bieżąco sytuację, kto przychodzi, fajnie, cieszę się, znam obydwu, Jarka Wrzoska i tych wszystkich, co przychodzą, i Sararę wcześniej, no właśnie tych Stójkowiczów i Paczuski i każdy z tych zawodników, znam ich, tylko ja się na nie nie zastanawiam, bo ja mam przed sobą Sergieja Radczenko, jak wszystko dobrze pójdzie, to wtedy będę mógł cokolwiek innego powiedzieć. Na dzień dzisiejszy jest jeden jeden w szachach i jutro jest decydujący bój, także na tym się skupiam.
Radczenko miał już swoje dwie chyba stoczone walki w M M A. Powiedz mi, czy miałeś okazję analizować te walki, czy chciałeś wyciągnąć wnioski z tych pojedynków?
Wiesz co, no tak, no ale to zachowam dla siebie. Miałem okazję, zobaczyłem, bardziej się skupiałem na tym, co sobą reprezentuję w innych płaszczyznach, bo boksersko wiem, że potrafi przyłożyć, ma timing, trafia, widzi. Tylko tak jak mówię, to było w wadze cruiser, gdzie ja ważyłem dziewięćdziesiąt pięć kilo, dziewięćdziesiąt cztery i pół po nawodnieniu, a dzisiaj ważę sto pięć, po nawodnieniu sto siedem, więc to jest bardzo duże, no ale nie chcę tak zachwalać, bo wiadomo, jutro jest walka, ale uważam, że to jednak jest przewaga. Wiem, bo sparuję z zawodnikami i kiedy ta waga robi różnicę. Mieliśmy e, okazję się przekonać, kilka razy sparowałem z, z mniejszymi od siebie i ja nawet nie umąc tych zapasów gdzieś tam przytrzymałem im i wiem, jak to jest ciężko stamtąd wyjść.
Dużo, dużo ekspertów mówi, że ty w boksie miałeś bardzo szeroką pozycję, bardzo szeroko rozstawione nogi, co pomaga ci w M M A e, nie być obalanym tak łatwo. I powiedz mi, czy faktycznie ty czujesz, że
Mówię, nie chcę gadać o tym, co mi pomaga, nie pomaga. Skupmy się na jutrze. Już jestem padnięty, jak widzicie. Skupmy się, co będzie jutro. Szykuje się świetny fight card cały i nas cieszę się, że mogę być częścią tego spektaklu.
To my cieszymy się, że jesteś częścią tego spektaklu. Dziękuję bardzo.
Pozdrawiam.
Dziękujemy. Przepraszam.
Sejfy kropka p l. Jesteśmy bezpieczni.